Cześć!
O, haro.
To my, wasze ulubione teletubisie.
No, Małysz i Tudzież.
Tudzież. Tudzież będzie opowiadał o grach na pecety dzisiaj.
No jak zwykle, a Małysz będzie opowiadał o grach na PSP i konsole też.
I będzie jedna gra u Tudzieża, w której się w ogóle nie myśli.
A u Małysza będzie gra, w której się kopie w piłkę.
I będzie jedna gra i druga, w której jest fajna niania, niunia i będzie pracował tylko jeden organ podczas...
I będziemy się świetnie bawić, a wy będziecie się świetnie bawić z nami.
Tak jest, ponieważ wypada już w pewnych kręgach, jak się niedawno okazało, świetnie się z nami bawić. Tadeusz!
Milosz.
Super gra wyszła znowu!
Najfajniejsza na świecie.
2006.
To jest część 2006.
Szósta FIFA WC.
Znaczy się, że jest tak zła?
<laughs> Że jest to gra doskonała. Jest to gra piłkarska, wyobraź sobie.
Coś mi ten tytuł mówi.
Jedna z najlepszych gier piłkarskich na rynku.
Mówisz to tylko i wyłącznie po to, żeby mnie sprowokować, ponieważ doskonale wiesz, jako osoba, znaczy może nie nienawidząca, ale gardząca tą serią i wielbiąca Pro Evolution Soccer, i mówisz to tylko po to, żebym ja teraz się zaperzył i żebym zaczął mówić, że tak wcale nie jest, że ona wcale nie jest najlepsza.
Nie jest to prawdą, nie jest to prawdą.
Znaczy to, że mnie nie chcesz prowokować, czy to, że to jest dobra gra, nie jest prawdą, bo to jest prawdą, że nie jest to dobra gra.
Jak to nie jest to dobra gra? To dlaczego ona się tak świetnie sprzedaje? To jest gra piłkarska, po pierwsze.
Bo się nazywa FIFA.
Nazywa się świetnie, bo czy może się lepiej? Nie może się lepiej nazywać.
Nie może się lepiej nazywać, oczywiście.
Wyszła, ponieważ jest WC, czyli World Cup jest aktualnie i należy kupić tę grę, żeby móc przeżywać emocje i zrobić sobie własne mistrzostwa w domu, jak ci się nie spodoba, na przykład, że Polska wygra ze wszystkimi, to i ci się to nie podoba, to możesz zrobić tak, żeby z kimś przegrała, żeby było uczciwie.
Czyli jest tak, tak, w Niemczech, emocje, domu.
Tak? Możesz tak zrobić. Po drugie jest prawie 200 drużyn.
I to są powody, dla których jest to dobra gra.
Po trzecie, tu piłkarze ma prawdziwe takich, wiesz, trademarkowych dziwi piłkarze.
Wszyscy gracze mają prawdziwe twarze. Ruszają się jak prawdziwi, bo są motion capture jest zrobiony z nich.
Motion capture jest i do tego są jeszcze liczne dodatki.
Do tego. Tak, widziałem na przykład jest mecz, w którym trzeba zrealizować zadania specjalne.
Tak, jest mecz na przykład graliśmy w Polska-Włochy i Włochy przegrywają 2-0, gra się od drugiej połowy i trzeba w 45 minut wygrać, za to jest chyba 100 punktów, tak? A jeżeli się zdobędzie 4 bramki, to jest kolejne.
I później wynik jest 100 do 2.
<laughs> Przestań.
No proszę cię.
Jak się zdobędzie 4 bramki, to się dostaje dodatkowe punkty i tak dalej, i tak dalej. Czyli takie robi się questy, takie zadania są do zrobienia.
No właśnie, tak. To...
I co ty chcesz od tej gry? Promocję ma Tadeusz, świetną.
Znaczy, stary, ja ci powiem, ja mam tylko jedno zastrzeżenie.
Wszędzie, na billboardach, pełno obrazki FIFA.
Jest wszędzie. Normalnie. Jak wiemy, że im więcej ludzi kupi i im więcej jest reklam, tym lepsza jest to gra.
Ja ci powiem, tej gry jest więcej. Tej gry jest więcej nawet niż World Cupa.
Jeżeli oczekujesz na przykład Takiej totalnie solidnej piłki nożnej, która rzeczywiście masz takie poczucie, że jak to grasz, to jest możliwe, że takie rzeczy by się zdarzyły na boisku, to jest to Pro Evo po prostu. A jeżeli szukasz gry lekkiej, przyjemnej i ładnej, z dużą ilością znanych nazwisk, no to dobra, no.
Zatem zaczęło się to spotkanie. 1-0.
Niech będzie FIFA. Z tym, że
Czy to
Dużo grę
mnie
może być
piłką, ale akcja
osobiście,
nasza piękna wspólna konkluzja z tym, co już tam do siebie zaczynasz myśleć?
nie posuwa się do przodu.
To może być nasza konkluzja na koniec wspólna?
Strata piłki, czy będą konsekwencje?
Że jak ktoś szuka symulatorów i chce przysiąść i w ogóle wdziergać się w
że się zgadzamy.
Ach, jak ładnie dograł.
grę, to PES pewnie?
Tak.
Tak.
A jeżeli kto?
A jeżeli ktoś chce się pobawić fajnie w piłkę pod tytułem Wracam z pracy i nie wiem, nie chcę wiedzieć, wali mnie to, czyli tak zwana mantra nowoczesnego człowieka, to FIFA pewnie lepiej, gdyż łatwiej i przyjemniej.
A teraz Spalak. Jego rolą jest zatrzymywać akcję przeciwnika i z pewnością wykonuje to zadanie celująco. Rywale nie mają się łatwego życia.
Znaczy, jak nie lubisz piłki nożnej i ci to zwisa, to tak. Jeżeli lubisz piłkę nożną i się tym jarasz, to Pro Evo.
Udany pas.
World.
To jak ktoś nie lubi piłki nożnej, to jak ma grać?
Seria rzutów karnych to zawsze loteria.
To nie wiem, wraca,
Skomplikowane są tory twoich
Do kogo?
siada, chce sobie pograć, nie wiem, no.
myśli, Tadeusz.
Ja na przykład nie lubię piłki nożnej i gram w Pro Evo.
Rozumiem. Czyli o czym byśmy nie mówili, i tak powiemy na koniec o Tadeuszu.
Pro Evo jest lepsze.
Dlatego, żeby poczuł się dobrze, nie powiem o grze, jeżeli chodzi o stopkę, tylko o Tadeuszu.
Teraz do precyzyjnie uderzyć.
Tadeuszowi za grafikę dałbym spokojnie około 8,5 punkta, ponieważ jest to dobra grafika, nie przycina, szybko się ładuje, a miśki wyglądają naprawdę, naprawdę
Niesamowite, jak on to obronił! Czuje się teraz to napięcie.
Pamiętaj o dobrym dźwięku też.
fajnie. Tadeusz ma rewelacyjny dźwięk.
Piłka trochę szczęśliwie.
Powiedz to, no, że są Szpakowski i ten drugi, no.
Co? No powiedz ty. No jak oni
Szaranowicz.
Piękny kąt, ale bramkarz odbija ten strzał.
są jak zwykle, tylko oni są nieźli, tylko ktoś ich mu tam musi przeszkolić, żeby bardziej troszkę przeżywali, a teksty były mniej drewniackie. Nie wiem, kto to pisze, ale...
Jakby był tam Tadeusz, to by było na pewno lepiej.
Dlatego też stawiamy znowu Tadeuszowi za dźwięk w tej grze, stawiamy spokojnie 8 punktów, bo jest dobrze, ale mogłoby być znacznie lepiej.
Mogłoby być lepiej. To nie może być taki.
Natomiast jeśli chodzi o grywalność, Tadeusz jest wybitnie zabawową jednostką, nie chce się zagłębiać, ma mało...
Ale w tym wypadku Tadeusz mówi, że ma grywalność 5, przynajmniej kiedy gra w FIFA.
Przewaga liczebna wyraźna.
Tadeusz ma grywalność 5, dlatego trzeba go zapraszać na PESA.
Uwaga, jest pole karne.
Natomiast Tadeusz grający w PESA jest w ogóle bardzo atrakcyjny, chcę wam powiedzieć, i dlatego postawimy mu spokojnie 7,5.
Ach, co za bramka!
Miłosz, powiedz mi, czy mówi ci coś nazwisko Molyneux?
Tak, to jest taki już w średnim wieku pan, geniusz, który robi gry.
Dobra. Ale właśnie, uważasz, że jest to geniusz?
Uważam, że jest tak, tylko chociaż te ostatnio te gry, te wiesz o filmie, co pokazywałeś, to mu nie za bardzo.
Że jest... Nie zawsze mu te gry wychodzą. A ten w filmie, tak, to było nudne. Ale wiesz, że to zdaje się, że on tam...
To mu nie wyszło.
Chociaż nie, on tam też nie ma...
On powiedział, że całe życie chciał zrobić.
No ale, że tak, całe życie chciał zrobić, tak, to mu nie wyszło. Ale za to wiesz, co mu wyszło? Wyszły mu Black and White. I to są gry, kurczę, które mają, trzeba przyznać, rzeczywiście niezłego kopa, że też zależy, co kto lubi, bo na przykład jest to zdecydowanie chyba najnudniejsza gra do oglądania w historii.
No tak.
Znaczy, jeżeli siedzisz sobie z boku i patrzysz, jak ktoś w to gra, to po prostu po pierwszych 5 minutach zaczynasz tak...
Jeszcze jak ktoś gra, bo jak wiemy, w Black and White może być dobrym albo złym wrogiem, bogiem, wrogiem Boga, zresztą tam są te bogowie się biją.
Bo tam się gra bogami, tak? Bogami się gra.
Właśnie, w ogóle tak, gra się bogami to jest dosyć ważne, ponieważ dzisiaj mówimy o dodatku do Black and White'a drugiego, czyli o wojnach bogów. Jak sama nazwa wskazuje, to ci bogowie się tam biją. I jak grasz dobrym bogiem, to ta jego bitka jest raczej ograniczona do tego, że rozbudowujesz to swoje miasto, rozbudowujesz, dbasz o to, żeby ci twoi mieszkańcy byli szczęśliwi, żeby sławili twoje imię.
I na czym ta wojna wtedy polega?
I polega na tym, że musisz zrobić tak fajne miasto, że tam ci się przekonają, że wolą mieszkać w tym twoim fajnym mieście niż ten i bez żadnej walki podbijasz ich pokojowo. I proszę ciebie, tego już więcej nie ma. Teraz jest już tylko i wyłącznie sieka, jest teraz ten, bitka. Znaczy, teraz proszę ciebie jest w ogóle tak, że na samym początku możesz sobie wybrać, czy chcesz być dobry, zły, czy neutralny.
Że jesteś złym bogiem i robisz sobie armię zbawienia.
To oczywiście tam później możesz zmieniać w pewnym stopniu w trakcie gry, ale od razu się opowiadasz po określonej stronie.
Aha.
I proszę cię, nawet jak jesteś dobrym bogiem, to nie ma tak, że tutaj będziesz sobie, wiesz, podlewał te pola, przesadzał kwiaty, drzewka i dbał o tych swoich mieszkańców. Nie, teraz musisz wyprodukować armię, pójść i wbić. Bo teraz, proszę ciebie, to jest strategia czasu rzeczywistego, a nie gra w Boga.
Aha. A jest dalej tak, że się myszką nakreśla czary?
Tak, to jest, wiesz, to co mnie zawsze bawiło w ogóle w Black and White, to jest to, że ta gra jest jakby zabawką samą w sobie, że już nawet nie chodzi o cel gry, że masz tam odhodować, tam zabić tego złego boga Azteków, prawda? Nie, masz tą tak zwaną wirtualną piaskownicę w postaci wyspy i się na niej bawisz. I jakby samo, nie wiem, samo przeciąganie mapy po prostu, samo oglądanie jakby pod różnymi kątami, mnie to już bawi, ja wiem, że to może jest głupie czy coś, pewnie tak powiesz, bo to się leczy, ale mnie to po prostu bawi.
To się leczy, znaczy...
Bawi mnie sama czynność grania w Black and White'a, zakreślanie właśnie tych czarów, żeby sobie później je rzucać, przenoszenie mieszkańców, sadzenie drzewek.
Mhm.
Mnie to po prostu śmieszy, tak?
A Simsów próbowałeś?
Simsy mnie znudziły absolutnie i to mnie już nie cieszy na przykład. Simsy są dla mnie grą nietrafioną do końca. Bardziej mnie bawi zabawa w tak zwanego demiurga, wiesz. Przyjemne jest to, że rzeczywiście twoje działanie, czego w Simsach na przykład nie masz, proszę ciebie, to jest to, że twoje działanie rzeczywiście wpływa jakby na graficzne przedstawienie twojej rasy, ta rączka się zmienia, tam się robi taka brzydka, jak jesteś zły, albo taka ładna, świecąca.
No tak.
Włożyłem w to jakąś własną pracę ciężką.
Spójrz, spójrz, jaką Ludwika robi minę, spójrz. No to, no.
Kolejne głupie imię dla kolejnej twojej tej... Czy to jest jakiś kompleks dzieciństwa?
To jest... Spójrz. Zobacz, Tadeusz. Ja chcę cię zapytać razem z Ludwiką tu obecną.
No widzimy podobieństwo z tej strony. Nie da się ukryć.
Chcę cię zapytać <laughs> razem z Ludwiką, czy...
Rodzinne. Miłosz i Ludwika. <laughs> Dobrze, pomińmy twoje pytanie w takim razie.
Ja nie mogę. Nie chcę z nim już więcej pracować.
Ale będziesz musiał jeszcze, jak nam bogowie dadzą.
Bozia pokarała. Chcę ci zadać pytanie takie durne.
Słucham cię.
Czy jak ktoś nie grał w resztę i w ogóle pierwsze albo drugie...
Jak ci tłumaczę, jeżeli grałeś podstawową wersję i bawiło cię takie pieszczenie sobie bazy i tak, i to była dla ciebie przyjemność w tej grze, to w tym momencie dodatek nie jest do końca dla ciebie. Jeżeli jarało cię walczenie i w ogóle jesteś totalnie hardkorowym fanem Black and White'a, który po prostu nie może żyć bez nowego chowańca i nowych, nowych map, bo wszystkie podstawowe już skończył w ogóle 20 razy i po prostu jest to dla niego, wiesz, jak splunąć, to w tym momencie jest to gra dla niego. Ale ogólnie rzecz biorąc, to nie poleciłbym tego każdemu. To o taką odpowiedź ci chodziło?
Disciple worshipper.
Tylko jakoś tak musiałem wyłuskać tą treść.
No bo takie pytanie, jakie pytanie, taka odpowiedź, wiesz.
Tak, to prawda, to jest wszystko moja wina.
A mówi się, że nie ma głupich pytań, no.
No właśnie, ja tylko nie wiem, jak oni w prażonej kukurydzy wsadzają to białe coś do środka. Najpierw, żeby to stop. Proszę.
Proszę, jaka gra teraz? Co znowu?
Proszę, Tadeusz SOCOM teraz będzie.
Znowu?
Tadeusz SOCOM, przyniosłem Sokoma.
US Navy SEAL SOCOM Team Beta Bravo 3.
3. Nie, to jest tylko SOCOM 3 US Navy Seals. Przyniosłem tę grę nie bez kozery, a kozerą w tym przypadku jest fakt, że dostaliśmy list od pani Jadwigi z Ustronia, która pytała, czy warto, skoro ma już PSP i gra w Sokoma na PSP, czy warto, żeby kupowała na PS2 Sokoma.
Czyli jednak.
Pani Jadwigo, warto. Warto, jest to gra dobra, dopracowana i w ogóle, i w szczególe.
I w związku z tym dziękujemy.
Najpierw ogół. Świetny pomysł na to, żeby wreszcie w tej cholernej grze streamowały się levele, czyli mówiąc inaczej, one się po prostu...
Nie ma dogrywania.
Tak, nie ma napisu loading w trakcie, wszystko się dogrywa.
Który znaczy ładowanie.
Tak. Nie ma też insert coin i różnych innych takich. Nie ma przerywników. Jak zaczynamy grać, to już gramy. W związku z tym akcja toczy się niejako bez przerwy. To znaczy od momentu, kiedy miśki nasze są zrzucone w jakimś miejscu, do momentu, w którym zostają odebrani,
Ekstraktowane? Wyekstraktowane.
wyekstraktowane, to gramy bez końca. Jak to jest zrobione? Mógłby sobie potencjalny gracz zadać pytanie, skoro w konsoli jest tylko 4 MB RAMu. Ano mianowicie jest zrobione tak właśnie, że oto się dogrywa w trakcie i jak zwrócicie uwagę na ekran, na to, co się na nim dzieje, to zobaczycie, że tak naprawdę detali, które mamy cały czas wokół siebie, jest bardzo niewiele. To znaczy jest to jeden z tych sprytnych patentów, w których...
Tak zwany LOD, czyli Level of Detail.
Tak, dokładnie.
Co polega na tym, że po prostu wszystkie fragmenty obrazu, które są gdzieś w oddali, są skalowane i są usuwane na przykład z nich wszystkie możliwe detale.
Detale. Tak.
I dopiero kiedy się do nich zbliżamy, to te detale się pojawiają.
Dokładnie. Albo, tak jak bo specjalnie pokazujemy do tego poziomy pustynne, a plansze to się nie mówi, nie? Brzydko. Poziomy albo levele pustynne pokazujemy, żebyście zobaczyli, że jest na przykład górka na pierwszym planie, a na drugim planie już nic nie ma, tylko tak zwana sina dal.
Levele. Levele.
Ta gra jest ciekawa również z tego powodu, że dzieje się w Polsce, ale na końcu i nie doszedłem, więc nic nie zobaczymy.
Dodajmy także, że poprzednia gra także działa się w Polsce i Miłoszowi podobnież nie udało się dojść do naszego pięknego kraju.
<laughs> Dzieje się w Polsce. Do końca. Co jest tutaj jeszcze fajne? Otóż i tak największą mocą tej gry, i teraz uwaga, trzeba zachować czujność, bądźcie czujni jak Ważki lub jak Ludwika, bo będę ważne rzeczy mówił, Tadeusz. Otóż to teraz nie wygląda, ale jest to prawdopodobnie jedna z najlepszych multiplayerowych gier sieciowych na PS2. Może grać 32 graczy, jest pyton trybów sieciowych, 32 naraz, jest pyton trybów sieciowych, jeszcze mówię, cały czas permanentnie.
Ja się nie pytałem ilu, tylko czy jeszcze mówisz.
Więc jeżeli szukacie dobrej gry sieciowej na PS2, to trzeba mieć Socoma.
No właśnie, tylko czy w Polsce da się fizycznie grać w sieciową grę na PS2? Zadajmy sobie to jakże ważkie pytanie.
No pewnie, że się da. A co? Masz jakiś problem?
Nie próbowałem, szczerze mówiąc, nigdy.
Masz jakieś chłopcze? Chłopcze? Nie próbowałeś? No już.
Chłopcze.
Że niektórzy się śmieją, że w Polsce nawet PSP po Wi-Fi ma lagi, ale to...
No bo ma.
<laughs> Mówię. Ta gra nie jest skomplikowana, na przykład jeżeli chodzi o fizykę. Więc jak się jedzie samochodem i będę teraz inscenizował samochód. Biorę tutaj podkładkę do PSP i mam oto samochód, pokazuję, i taka górka. Normalnie jadę po jezdni i ten samochód dojeżdża do tej górki i już pod nią nie podjedzie, ponieważ to jest amerykański samochód terenowy i on jeździ tylko po płaskim zupełnie. A jak coś będzie o 5 stopni w ogóle pod kątem, to on już tam się nigdy nie dostanie i dlatego cała armia amerykańska musi porzucić swój środek transportu bieg.
Świetnie to brzmi w kontekście tego, co powiedziałeś o tym, że dojechać można wszędzie.
No bo po pustyni sprawdzałem. Jest to najlepsza, jeżeli chodzi o tryb multiplayer na PS2 strzelanka aktualnie, ośmielę się powiedzieć. Jest bardzo ciekawy tryb dla jednego gracza, w którym można grać długo i namiętnie i dobrze się bawić. Oczywiście na podstawowym poziomie przeciwnicy są głupi jak kilo gwoździ, ale później zaczyna się zabawa, więc można. Nie widzę przeszkód, żeby w tą grę grać. To jest bardzo dobry produkt na PS2.
Muszę ci powiedzieć, że tak patrzę, jak tutaj sobie grałeś, to muszę ci powiedzieć, że nawet ci się udawało tym razem strzelanie do przeciwnika.
Będę już zamknąć ten temat, czy coś jeszcze?
Ja już bym zamknął, szczerze mówiąc.
Chciałem powiedzieć, że może nie wyglądam, ale
Ale jesteś, te ręce to zabójcze maszyny, tak? Certyfikowane zabójcze maszyny.
zabójcze maszyny, dokładnie. Jak ktoś recenzuje gry na konsolę już bardzo długo, bo jak miał policzyć to ponad 10 lat spokojnie, to musiał być debilem, żeby nie umieć grać. Tak, wiesz? <laughs> Dziękuję, skończyłem.
Muszę ci powiedzieć, że aż się boję zaczynać, szczerze mówiąc, w przypadku tej gry.
Dlaczego?
Dlatego, że po prostu wyczuwam tą miażdżącą krytykę bezpodstawną, która już tam po prostu się gotuje za tymi okularami, tam wychodzi gdzieś.
Dlaczego Tadeusz? Ale jakby była Tadeusz bezpodstawna, jakby
Nie, bo to taka krytyka, żeby tak... Albo nie.
była bezpodstawna, to by ci szło jej zdmuchiwanie. Wiesz, jak tak?
Zobacz, już krytykujesz, a jeszcze nie zacząłem o grze.
A grę mamy bardzo fajną. Czy ja wiem, że ciebie to ona pewnie nie przekona.
Do widzenia rozum.
<laughs> Do widzenia rozum.
Wiem, widziałem ją.
Nie, dzisiaj jest gra jest z gatunku do widzenia rozum, bo jest strzelanie, ale też nie do końca do widzenia rozum.
<laughs>
Do widzenia rozum, jeżeli chodzi o historię, która jest po prostu powalająco głupia.
Taka o życiu.
Taka o życiu, słuchaj, chłopaku, jest sobie nowa planeta pod tytułem New Earth.
<laughs> No.
Na New Earth, które jest otoczone dwoma słońcami oraz jedną tą dziurą czarną sztuk raz. Proszę ciebie, jest bardzo toksycznie i żyją sobie tam dobrzy i źli. Znaczy właściwie południowi i północni. Jedni się nazywają Nortowie, a drudzy się nazywają Southerni.
No ty w życiu, naprawdę?
Proszę ciebie, Nortowie mówią z radzieckim akcentem, a Southerni mówią z amerykańskim.
Niemożliwe.
Gra jest wzorowana na angielskim komiksie.
Aha.
Podobno kultowym, aczkolwiek niestety nie miałem możliwości zweryfikowania, gdyż jest tak kultowy, że go w Polsce nie ma.
Bo on jest tak kultowy, że tylko 10 osób na świecie go w ogóle ma i 5 rozumie.
Ale wiesz, jestem jednak skłonny zaryzykować, że jeżeli ktoś robi grę na podstawie jakiegoś komiksu, to on jednak może mieć więcej niż dwóch odbiorców. No ale rypio, nieważne. Historia jest głupia. Jesteś żołnierzem, proszę ciebie, który jest czymś w rodzaju zombiego. Zombie, który ma tutaj wszczepiony taki chip. Ma kumpli, którzy też mają takie chipy wszczepione. Jak ci kumple giną, proszę ciebie, to on te chipy wyjmują sobie chłopaki i wkładają na przykład w giwerę.
Giną. A giną, rozumiem. A to jest jakoś tak zrobione, że to już wiadomo wcześniej, kiedy oni zginą, tak? Czy oni w losowych momentach?
To w ogóle ginięcie kumpli jest absolutnie tak, jest predefiniowane i to, jaką funkcję kumple później będą pełnili na twoim uzbrojeniu, też jest predefiniowane. Ale generalnie rzecz biorąc tak, montujesz sobie kumpla na karabinie i w tym momencie, proszę cię, na przykład od razu twoja postać dostaje autocelowanie i troszeczkę celniej strzela i namierza przeciwników, a potem sobie na przykład dostajesz chip na plecaczek i proszę cię, plecaczek nagle się zamienia w fabrykę w ogóle, bo ten kumpel, który był, to on był taki, wiesz, taki złota rączka, kurczę. I on jest złota rączka w tym plecaczku i plecaczek ci produkuje giwery, produkuje ci granaty, amunicję, apteczki, wszystko po prostu.
Naprawdę?
Tak.
Taki mały plecaczek?
I zasuwasz, proszę ciebie, z tym plecaczkiem, z tym kolegą, co go niesiesz tutaj. Następnego kolegę sobie zakładasz na głowę, on jest od hakowania. Później ten hełm zdejmujesz, proszę ciebie, hełm automatycznie sam hakuje drzwi, a ty sobie biegasz dookoła.
Jest. A oni są zdrowi.
Kumpla tego, co go nosisz jako karabin, możesz sobie rozstawić w postaci, proszę ciebie, karabinka.
I on normalnie strzela i morduje wszystkich.
Tak, naciskasz guziczek i on ci się automatycznie tam uruchamia
No w ogóle jakieś niesamowite rzeczy mi opowiadasz. I to masz normalnie, idziesz tak z kumplami, tylko że wszystkich na sobie niesiesz, tak?
i niesiesz dokładnie i strzelasz.
A ty rozmawiasz z nimi też cały czas? Znaczy oni tam rozmawiają do ciebie?
Tak, oni tam sobie gadają takie, wiesz, klasyczne ha, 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 żarty, wiesz, amerykańskie żarty wojskowe, <laughs> ha, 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 hey helmet, hey gunner, ha, ha, ha.
Pańskie...
No słabe. Nie jest to aż tak żenujące, jak się na pierwszy rzut oka wydaje.
I aż takie...
Ta historia się trzyma kupy. Widziałem dużo gier, które mają teoretycznie bardziej poważną opowieść, a są absolutnie niezgryźliwe.
Czy wiesz co, tak...
Tutaj jest jakaś tam, on się przebija, zabija tych Nortów, bo on jest Southernem, a potem jest jakiś zdrajca i on tego zdrajcę ściga. Dla mnie, wiesz, jakby strzelanina powinna mieć dobre bronie, dobre poruszanie i nie powinno być czego?
No,
Gów.
la, te, czego?
Tencji.
Myszki.
Myszki.
Więc nie ma latencji myszki.
Nie ma latencji myszki, ona normalnie...
Nie ma latencji myszki, w związku z czym strzelasz tam, gdzie chcesz i trafiasz w to, co chcesz trafić.
I to jest taka chodzona, taka strzelanka.
Taka strzelanka, no taka strzelanka.
Tak. A ej, ej, ej. A Tadeusz, a można się umówić ze z kolegą?
Taka. Tak można.
Tam jest taka opcja, żeby...
Nie no, oczywiście, że jest tryb multiplayer i to tam nawet taki wypasiony, proszę ciebie.
Jak? A jest cooperative?
A nie zauważyłem, szczerze mówiąc, kooperatywa nie zauważyłem, bo to raczej tak w tym singlu to tam nie ma miejsca za bardzo na kolegów. Możesz sobie, na przykład jest taki motyw, że możesz, proszę ciebie, wystawić swój hologram, możesz tym hologramem sobie pochodzić gdzieś tam i go wystawić, żeby odciągnąć od siebie ogień.
I żeby ciągle...
I w tym momencie, wiesz, kumpla w karabin, hologram z hełmu w prawo, proszę ciebie, ty środkiem z pistoletem, obchodzisz, zachodzisz, tutaj, wiesz, naprawdę, dzieje się.
To jest taka fajna strzelanka.
Nie, ale tak w trzech zdaniach. Solidna, dopieszczona, nie najmądrzejsza, z doskonałą strzelaniną. To chyba grać, nie?
No.
To gra.
Mamy nową grę dla dzieci. To wszystkich kręci, że mamy nową grę dla dzieci.
Miłosz twój. Miłosz trzyma poziom.
Trzyma, bo Miłosz znów w formie, znów gra dla dzieci. A dlaczego jest to gra dla dzieci? Ano dlatego, nie, tym razem zupełnie uczciwie.
Bo Miłosz lubi gry dla dzieci.
Tym razem zupełnie uczciwie. Jest to jedna z najlepszych gier na PSP teraz.
Znaczy, z tego co czytałem, to zdaje się, że nawet jedna z najlepszych.
<laughs> Co ty nie powiesz?
No tak, słyszałem.
Otóż jest to taki platformer, w który każdy może się pobawić, choć
Dodajmy, że jest to kontynuacja znanej i lubianej serii Jak and Daxter.
i tak, gdybyśmy nie byli wnikaczami, powiedzielibyśmy, że jest to faktycznie kontynuacja, ale teraz filozofia jest taka, że mieliśmy Jacka i Daxtera, czyli tego kolesia, który jest takim ćwierć elfem, ćwierć nie wiadomo czym.
Mhm. I że Dexter był mały, to małego wrzucimy na małą konsolę.
I Jack, tak, a Dexter był wiewiórką, która siedziała mu na plecach i na głowie.
A duży jest na duży i jeździ samochodem. Jax czy Dexter? Bo ja nigdy ich nie rozróżniam.
Dexter.
No dobra. On jest Dexter, Daxter czy...
Dexter był wiewiórką.
Jak on się nazywa?
A whatever. I wiewiórka siedziała mu na plecach, w związku z tym zrobiono o niej grę. I jest to
Jak widać, siedzenie na plecach jest wystarczającym powodem, żeby zarobić na własną grę.
powodem... Nie no, słuchaj, tam jest taka filozofia, że to w ogóle każdy bohater ma kogoś takiego, kto mu pomaga, ale on jest zawsze...
Zwanego także sidekickiem, czyli ubocznym kopnięciem.
<laughs> Dokładnie, ale on jest zawsze w cieniu i to teraz mu pokażemy prawdziwą historię.
Właśnie. W związku z czym, czym się zajmuje główny bohater tej gry?
A teraz zabija robaki.
Robaki.
<laughs> Jest tutaj mnóstwo zabawy dla jednego gracza. To jest podpunkt A mojej wypowiedzi. Dlatego, że miśki, które tę grę projektowały, wykonały jedną z najlepszych robót chyba od powstania Super Mario Bros. Bo nawet jak widziałeś, jak bawiliśmy się w to przed programem.
Ja się nie mogę na ciebie patrzeć, ja się muszę rozkoszować.
Wiem. Jak bawiliśmy się w to przed programem, to tam dosłownie co 15 sekund dzieje się coś zupełnie nowego na tym levelu, na którym gramy. Albo się podskakuje...
Jakbym chciał teraz całkowicie podburzyć twój autorytet, to bym powiedział, naprawdę?
Ale nie, rzeczywiście się dzieje, więc nie będę tak mówił.
No ale sobie możesz tutaj patrzeć i będzie widać na telewizorku.
Nie, no jest ślicznie. Latasz, skaczesz, fruwasz.
Tak, latasz, skaczesz, zjeżdżasz na zjeżdżalniach, a to się wspinasz, a to przed czymś się ucieka, to coś się goni.
A tu się czołgasz i strzelasz.
I to się dzieje, słuchajcie, elektryczną packą też napinasz i to się dzieje parę razy na minutę w całej tej grze.
I tą packą elektryczną napinasz.
Bardzo fajny, dorobiony tytuł na tym poziomie. Analogicznie tytuł zrobiony fajnie dźwiękowo. Rzućcie sobie okiem na to, ile tam detali wyciśnięto z PSP. Tam jest więcej detali niż w Socomie, o którym mówiłem poprzednio na PS2.
Czy jest to najładniejsza gra na PlayStation?
To jest najładniejsza gra na PSP. Nie widać tego będzie teraz na telewizorach, bo słuchajcie, jak myśmy zrzucali na takim super, hiper rewelacyjnym sprzęcie w studiu, to i tak nie było widać tych wszystkich detali, natomiast na początku, na pierwszych screenach i dalej też, to jest taki poziom detali, że Daxter ma futerko.
Tak, ma futerko. I wygląda to futerko bardzo fachowo, a do tego Daxter się bardzo fachowo uśmiecha i tak fajnie mówi.
Dokładnie. I robi tak, ma mimikę twarzy, w ogóle rewelacyjna gra pod tym względem.
Wiesz, takie minki strzela, taką ma mimikę.
Ale dodatkowo jeszcze też, dodatkowo, tak zupełnie obok.
Tak, Miłoszu, opowiedz mi.
Słuchajcie, jest gra pod tytułem Papier, kamień i nożyczki.
Znaczy się te Pokemony, co tam je wmontowali.
3, 4. Wygrałem.
Wygrałeś.
No, znowu się podłożył. On jest.
Chciałem pokazać coś innego, ale wiesz, <laughs> wycięliby nam.
<laughs> Jest tam taki moment, że znajduje się w grze ludziki, znaczy potworki, robaki.
Robaczki. Robaki. I potem się robi Bug Wars.
Tak jak w Pokemonie, znajduje się klatkę. Dzięki tym robakom rośnie twoja armia robaków, które potem można z drugim kolegą, który ma PSP i ma Daxtera u siebie i też połapał te robaki
Normalnie można się nimi bić.
i polewelował, można się tłuc tymi robakami. Nie ma lepszego platformera na PSP teraz. Nie ma. I jeżeli kupicie, bo macie na przykład dzieci albo młodszą siostrę, to kupcie i jej nie pokazujcie najpierw.
Nie ma. Ale niekoniecznie w ogóle dla młodszej siostry, bo to w ogóle jest jedna z najlepszych gier na PSP w ogóle.
Nie, nie.
Milosz, czy rozpoznajesz te kształty, ten jakże wypracowany, charakterystyczny krok? Czy poznajesz, Milosz? Tak, to ona. A wróciła. I muszę ci powiedzieć, że z pewną taką nieśmiałością, bo po ostatniej wpadce pod tytułem Anioł Ciemności to byłem bardzo przeciwko. Znaczy ja w ogóle jestem takim totalnie modnym oldschoolowcem. Ja uważam, że fajny był tylko pierwszy Tomb Raider. Tomb Raider, przepraszam, Tomb Raider. A każdy następny był już kupą. Podobała mi się jedynka i spodobało mi się to. Bo proszę ciebie, udało im się oddać tego ducha, tego najeżdżania tych grobów, tego, wiesz, wykradania tych tajemnic ancestralnych ukrytych w tych ruinach i w ogóle. I do tego jest jeszcze ładnie.
Znaczy, co jest ładne?
No ona jest ładna. Nie, ładna jest grafika.
Ona jest ładna, bo gdyż ma tyłek i biust.
Gdyż ma krągłości, gdyż jest świetnie zanimowana, gdyż ma masę fajnych rzeczy na sobie, jak, na przykład jak ma 4 granaty, to widać 4 granaty na pasku.
Ale co ty mi w ogóle opowiadasz? Po pierwsze, chciałem ci powiedzieć, że to, że ona ładnie wygląda, to grzeje mnie to równo.
To naprowadź. Masz rację.
Bo ona może wyglądać dobrze. <laughs> Ale wiesz, co mi się nie podobało w poprzednich tytułach?
Zgadzam się z tobą, Miłosz.
To w każdej części backtracking, że trzeba było biegać w kółko i było widać, że im się już nie chce i chcą, żeby gra miała po prostu 40 godzin.
Backtracking. Biegać w kółko. I widzisz. Mój drogi adwersarzu.
<laughs> Wersarz.
Mój drogi adwersarzu. Otóż proszę cię, w tej grze nie ma backtrackingu. Udało im się to w magiczny sposób uniknąć tego.
Żeby się pogodzili z tym, że trzeba będzie grała, <laughs> będzie mniej niż 10 godzin, tak?
Nie? Zrobili to tak, no właśnie. No, mniej niż 6.
<laughs> Super.
Nie, no dobra, słuchaj. To jest teraz tak, że zrobili grę krótką, ale dopracowaną.
No.
To znaczy tak, są w niej elementy, właśnie tak mi się wydaje, że to może nie jest to najdłuższa twoja przygoda w życiu, ale przynajmniej jest to tych kilka, 6 czy 7 godzin przeżytych w fajny sposób.
No i to może i lepsze.
Zagadki są, bawisz się fizyką, trzeba tam przeciągać jakieś rzeczy, tam dźwignie, lewary, wiesz, tak jak w Tomb Raiderze, przepraszam, oryginalnym, tym pierwszym. Czyli masz, wiesz, rzeczywiście są zagadki w ogóle logiczne, musisz pokombinować, trzeba coś pomyśleć w tym wszystkim.
A przepycha się skrzynki też?
Też, ale teraz masz na przykład, proszę ciebie, przeciągarkę, którą możesz przeciągać sobie te skrzynki.
Takie jojo, ja widziałem.
Takie jojo w ten.
Ona ma takie jojo, które w ogóle może wszystko.
I to ona może się na nim huśtać, może sobie przyciągać betonowe konstrukcje.
Huśtać, przyciągać wielkie betonowe konstrukcje. Takie larowe jojo specjalnie w ogóle wykonane.
Tak, i bardzo sympatycznie się tego joja używa. I jeszcze do tego wszystkiego, proszę ciebie, dorzucili tym razem nawalankę. Jest strzelanina całkiem, proszę ciebie, wiesz, rozsądnie zrobiona. Jest autolocking. Jak się auto zalokujesz, to ona sobie wtedy biega fachowo i strzela. Są zrobione ślizgi z filmu, taki jest, on jest taki filmowy troszeczkę, wiesz, taki jedzie na pośladkach, proszę ciebie, albo podskakuje i niczym w Devil May Cry przeskakuje i w zwolnionym tempie oddaje strzał.
Szu. Bo ona jedzie na pośladkach wtedy po podłodze. Tylko brakuje, żeby podbijała na pociskach.
Mierź przeciwnika.
Przeciwnika.
To jest dobra gra, naprawdę. Ona ma jedną wadę, jest za krótka. Jedno, czego nie zrobili, to nie utrzymali tego, że pierwszy Tomb Raider to było, nie wiem, 30 czy 40 godzin naprawdę solidnej gry. I tutaj masz tej rozgrywki 6 godzin.
Ze skakaniem tam po skałach, jaskiniach i kryptach.
Dla mnie to jest... Tak, i to właśnie z dogrywaniem i wiesz, właśnie z tym wszystkim loadowaniem. Dla mnie to jest za mało. Ja mam takie wrażenie, że mimo wszystko chłopaki jednak nie chciało im się, albo może nie mieli pieniędzy, albo coś i zrobili tak, żeby to troszeczkę... Dobrze, że to jest taka paczka, wiesz, ten scenariusz jest fajny, ta historia się trzyma, wiesz, już używałem dzisiaj, to jest, powiedzmy, że tak, trzyma się, jest taka sensowna w miarę, taka larowa, wiesz, tam szuka, znajduje, tym razem Excalibura szuka, znajduje go nawet, proszę ciebie, jest cała jego otoczka.
Trzyma się sobie.
Tylko że no, stary, no jeżeli ja ostatniego bossa zabijam za pierwszym podejściem w ciągu 15 minut, no to to jest jednak mimo wszystko troszkę easy, easy.
Nie?
Zastanawiam się, ile możesz mówić bez przerwy, Tadeusz.
Długo bardzo.
Zauważyłem.
Ja potrafię wstrzymać oddech na 20 minut.
Niemożliwe, bo musisz coś mówić w tym czasie.
W taki sposób mówię.
I jakbym ja był fanem Lary Croft, Tadek, i ktoś by mi zrobił taką grę, to czułbym się jak fan Harry'ego Pottera, który dostaje do ręki książkę, która ma 120 stron.
Który dostał, która jest taka. Tak, ale dobra. Przeczytałbyś te 120 stron z zainteresowaniem?
No przeczytałbym. No przeczytałbym.
Przeczytałbyś. I właśnie taka jest esencja, to jakby wiesz, wniosek z Lary Croft. To jest fajne 7 godzin.
Dziękuję.
Proszę. Małysz jest smutny.
Ponieważ to już ostatni program przed wakacjami nowy.
Tak, i ja jako tudzież także jestem smutny, ponieważ zobaczymy się z wami no, za jakiś czas.
Nie wiadomo kiedy.
Nie wiadomo kiedy. Niemniej mieliśmy, znaczy i mamy, i bardzo łużymy, że mamy nadzieję, że podobaliśmy się wam tak samo, jak podobamy się sobie nawzajem.
A <laughs> może nawet bardziej.
A może nawet bardziej.
<clears throat> Dlatego też życzymy wszystkim udanego wypoczynku. I do zobaczenia.
Hello!